Teraz tak, kolejna postać, Daniel Majewski. Czy ona, no wiadomo, że Łukasz sobie...
Majewski taki wiem, kojarzę z tą kobietą swoją taką, tak?
Tak.
Tak, z Deynn, tak.
No, z Deynn, no to kojarzę gościa.
Nastąpił taki moment, w którym no, napisał tweeta, że nie zawalczy jednak na fejmie. Wcześniej mówiąc i jakby hypując swoją walkę, że zrobi tak, że będzie największy show, że będzie bohaterem ludzi i tak dalej.
Będzie największe show.
I nagle stwierdził, że nie walczy, tak?
No nagle stwierdził, że nie walczy, co oczywiście jakby napisał argumenty takie jak choroba i zdrowie, że coś tam jest ze zdrowiem. Napisał argument, że jego widzowie nie do końca się z tym zgadzają. Ja to kumam, ale no tak jak zdrowie to jest dobry argument, na który jakby nie będę z tym dealował, tak z tymi widzami trochę jest to dla mnie dziwne, no bo Daniel przecież
Mhm.
Nie no,
wcześniej
biorąc pod uwagę to, jaki on jest sławny, no to słabe deczko jest, nie?
no dziwne jest dla mnie to, że dobra, może przejdźmy do tego tweeta. El Majo, Daniel Majewski. Nie zawalczy z kilku różnych powodów. Pierwszym i decydującym czynnikiem były problemy ze zdrowiem i tu nie ma dyskusji. Drugim czynnikiem był brak wartego mojego zdrowia przeciwnika. A trzecim był fakt, że być może po prostu to do mnie nie pasuje i tyle. No i jakby ten drugi czynnik, że brak wartego mojego zdrowia przeciwnika, no to jakby wiadomo, że Pasut miał walczyć. Uważam, że niestosownym było z jego strony, już nawet ze względów PR-owych, pisanie czegoś takiego, no bo Robert czekał na tą walkę naprawdę długo, ona została już przeniesiona, była gwarancja gdzieś tam, że wiesz, że będzie ta bitka.
Mm.
Bo ona miała być na 15, nie?
No.
Miała być, tak.
No.
Słuchaj, no wiesz, ale jednej rzeczy dotrzymał chociaż Majewski. Został bohaterem ludzi, bo przez to, że nie będzie walczyć, nie będziemy musieli słuchać jego pierdolenia na konferencjach. Jest trochę bohaterem ludzi.
Ja to z innego punktu może trochę spojrzę jako osoby, która tak patrzy z boku, jak bym oceniał zwykłego gościa, no to nie wiem, no niech przedstawi jakieś badania chociaż, że rzeczywiście ma tą chorobę.
Znaczy on tam miał rwę kulszową i chyba z tego co wiem coś do firmy było wysłane, nie wiem na 100%, bo to są też takie rzeczy, co na przykład komunikuje się zazwyczaj zawodnik, który otrzymuje kontrakt z osobą, która daje, czyli
No wiesz, ale jednak robił jakiś tam show, balonik nadmuchał, że wiesz, że będzie bitka i tego, że i nagle wiesz, klops, nie?
no tak. I teraz mamy tutaj komentarze ludzi, mianowicie Marcin Dubiel chociażby napisał komentarz: Daniel, co ci jest? Na co chorujesz? Czy mogę ci jakoś pomóc? Oczywiście wiadomym faktem jest, że Dubiel nie lubi się bardzo z Majewskim, więc to, co tutaj napisze, jest czysto sarkastycznym komentarzem.
Na przykład Wiktoria Jaroniewska napisała już uargumentowany komentarz konstruktywny. To po co był ten szum? Nakręcanie ludzi na programy z Sylwestrem. Łatwo stwierdzić, czy MMA do nas pasuje już po kilku treningach, a wy przez rok mydlicie ludziom oczy. Zony natomiast napisał komentarz, tyle szumu było, co to nie będzie, a teraz kleksik osadzony. No i teraz Brad Pitt, brak wartego twojego zdrowia przeciwnika. Gościu, kiedy sobie uświadomisz, że nie posiadasz żadnych argumentów, by stawić się ponad któregokolwiek z potencjalnych przeciwników, a wręcz od każdego z nich jesteś głupszy. Wielu nie zrozumiało przekazu, to przetłumaczę. Złamałem paluszek, ale moja realna kontuzja to ego top. Ludzie mnie cisną, a Pasuta uważam za fiuta, nie wartego mojej boskości, bo zrobił na mnie film parodiujący, a po trzecie, po co mi walka, jak już wziąłem zaliczkę. Mam nadzieję, że pomogłem. Krytyka w stronę Daniela jakby rośnie z dnia na dzień i na pewno w momencie, gdy Daniel gdzieś tam będzie się wypowiadał szerzej albo może zrobi jakiegoś vloga, no to ludzie mu to wyplują, albo na jakimś nadchodzącym programie, gdzie byłby telefon i tak dalej.
A to na pewno, nie?
No nie wiem, moim zdaniem źle prowadzona strategia, no ale jakby też nic z tym nie zrobię, no i Fame też jakby nic nie chce z tym zrobić, no bo nie będziemy zmuszać zawodnika też do bitki, nie?
Może wiesz.
To.
Generalnie podczas całej tej otoczki walki, kiedy była dobrze poprowadzona, ta jakby ta cała gadka, nie?
No ale mógł nie nakręcać tego wszystkiego.
Od początku, jak zaczął się temat walki, to wszystko było źle poprowadzone. Od samego wejścia do oktagonu do zakończenia tego.
To.
Chyba że jeżeli naprawdę to mu tak doskwiera ten ból, że to no, nie ma sensu walka, no to można to zrozumieć, nie?
No ból jego ego jest... No słuchaj, gdybyś miał takie ego do noszenia, jakie ma Majewski, to te 170 kilo wydawałoby ci się lekkie.
<laughs> Mocny punchline.
No są typy, są tak.
Widzę, że dużo komentarzy odnośnie zaliczki. No, nie, no wiecie, no Daniel nie należy na pewno do osób ubogich, tak więc tu nie będzie problemu z tym, żeby zwrócił zaliczkę. Tym bardziej, że nie wiem, czy ona już nawet nie jest zwrócona. Tego nie jestem w stanie wam na 100% powiedzieć, ale nie, z tym nie będzie żadnego problemu, jeżeli chodzi o tą zaliczkę. Ja ubolewam trochę, bo bardzo chciałem zobaczyć ten program z Wardęgą.
Mhm.
Sylwka na pewno kojarzy.
Wardęgę kojarzy, on taki jest w dreadach, nie?
Wardęgę. No,
Można tak powiedzieć.
Wiki, taki ten,
Warkoczyka.
Ja wiem, bo
Warkoczyka.
Warkoczyka.
nawet się zdarzyło, że gdzieś mnie tam zaciekawił swoimi filmami, gdzieś tam coś oglądałem, ale on też tam coś ciśnie po tych influencerach, coś zawsze szuka jakiejś dziury w całym, nie?
Tak.
Generalnie jest kanałem komentarzy, nie? I komentuje.
Czy my mamy wodę jakąś?
Nie.
Pewnie mamy tam.
Bo może akurat trafiłem na taki odcinek z nim, że on tam kogoś się czepiał, no nie wiem, ale mniej więcej wiem, co to jest.
Bo nic, no jeżeli chodzi o temat Daniela, no to no tak jak mówię, ja ubolewam nad brakiem tego programu. Na pewno ubolewam też nad tym, że jeżeli nie chce walczyć, no to już nic z tym nie zrobimy, ale chciałbym zobaczyć jego walkę, bo jest spoko postać, on mi nic, wiesz, nic krzywego nie zrobił osobiście, sam Daniel.
Jedyne co, no to federacji po prostu, a najbardziej Pasutowi, że wiesz, że go tak slowował i no Pasut wierzył w to, że on zawalczy z Danielem, nie?
Tak.
No to mówię, to jedna z tych opcji, co można wziąć pod uwagę, że naprawdę musi mieć takie bóle, żeby nie móc wystartować.
Z drugiej strony, jakbyś miał takie bóle, że nie możesz wystartować, czy byś wspominał, że problemem jest dobór przeciwnika.
No racja, to jest... To o przeciwniku już przecież wiedział ile miesięcy wcześniej, tak? Czy tam, nie wiem, tygodni, nie? I nagle wyskoczył, że przeciwnik mu nie pasuje, nie?
Ta, ta.
No to też takie słabe. No, po prostu mógł speniać też.
No, tu jeszcze jest taki dziwny tweet z jego strony. Ciekawe, czy ktoś oprócz Majewskiego, i jakby powtarzam, że to pisze Majewski, ciekawe, czy ktoś
<laughs> Piszesz o sobie trzeciej osoby.
oprócz Majewskiego, Parisa i Deynn pod koniec kariery będzie mógł pochwalić się tym, że nie zawalczył na żadnej gali Freak Fight. PS. Za Friza nie dałbym sobie uciąć ręki, więc obstawiam Świętą Trójcę.
Bo nie istnieje cała gama i rzesza influencerów, którzy w ogóle nie siedzą w tym świecie i również na przykład nie wystąpią, czyż nie?
Kurde.
A poza tym wystąpienie na takiej gali... On trochę sugeruje, że wystąpienie na takiej gali to jest jakaś trochę ujma na honorze. Jest taki trochę cyniczny ten tweet. Jest taki zaczepkowy.
No jest trochę, nie? To jakby, nie wiem, jakby może taki chcący odradzić
Mhm.
branie udziału innym influencerom, którzy ten.
To znaczy, no zobacz, no, stawia siebie w jednej tutaj w linii potencjalnie z Frizem, co nie? Święta Trójca, napisał o nich Trójcy. Majewski, Paris, Deynn.
No wiesz, jakby w ego Daniela tam nie będę wchodził, bo no
Czarne dziury wchłaniają, rozumiem, <laughs> Michał.
ty mocno, no inaczej, a może powiedz, co sądzisz na temat Daniela?
Ja absolutnie nie śledzę tej postaci. Ja tylko widzę jego czasem tweety albo widzę właśnie jakieś fragmenty wywiadów. I wiesz, takie aktualne rzeczy, ale tak, żeby się w Majewskiego zagłębić, to nie za bardzo. Ja zawsze takie przytyczki rzucam, wiesz, w stronę takich osób, które widocznie mają jakiś problem z ego albo mają problem właśnie z robieniem takich rzeczy.
Widzieliście, że na TikToku zrobiło się dużo kontentu z ludźmi, którzy się przebierają za Spidermana MP Miłosz Moralny czy Piotrek Bartnik.
Ogólnie bo powiem tak,
Mnie bardzo, poczekaj, tylko skończę
Co sądzicie o
no.
szybciutko.
czymś takim?
Mnie bardzo w tej sytuacji zirytowało to z tego powodu, że jestem kumplem Pasuta, znam go bardzo dobrze, Robert jest świetnym człowiekiem, że jak Robert mówi, że naprawdę on czuł się zatrzymany w miejscu i trenował tyle czasu i ten go cały czas zwodził, to ja wiem, że Robert nie używa hiperboli, tylko naprawdę jego to strasznie mocno boli i mnie to irytuje, że taka sytuacja jest.
Serdecznie pozdrawiam, fajny skład dziś.
A takie mam pytanie, to weź
Mhm.
Mam 50 lat i oglądam was jak
mi powiedz od razu, czym on się zajmuje ten Majewski, co on tworzy?
Daniel Majewski jest, można powiedzieć, menadżerem Deynn, swojej kobiety, która ma chociażby Old Deynn,
Muszę też zostać youtuberem.
No to wiem, ona jest Taka fajna kobieta dosyć.
to są To są też tak, odżywki. Sam Majewski sam jest również influencerem, też bardzo dużym, bo w sumie jakby no można, ludzie wypowiadają się o nim negatywnie, ale jednak zna go większość gdzieś tam.
Ale on coś do ludzi przemawia w tych swoich, ma jakieś, wiesz.
No kiedyś no, jest celebrytą, o, może tak. Czyli jakby zdobył popularność przez
Ale to, no właśnie o to mi chodzi, przez co?
taki, robił z Deynn takie fit couple, nie? Czyli po prostu para dobrze gdzieś tam zadbanych ludzi, która pokazuje gdzieś tam zdrowy styl życia.
A rozumiem. Jak dbać o siebie, jak dobry styl życia, no to dobra, to czaję, dobra, no.
Tak. Fashion, stylówka. Tak. Później gdzieś tam zaczęło być coraz bardziej kontrowersyjnie. Były gdzieś tam różne takie, że wiesz, że oni się rozstawali, później byli.
Konfliktów dużo mieli też z
Aha, to
Tak, były jakieś,
innymi twórcami.
mogło być też pod publika, nie?
tak,
Te rozstania.
wiesz co, różne rzeczy. Jak coś, jak, tak, jak coś nie ma, jak nie ma jakichś dowodów na jakieś rzeczy i tak dalej, no to ja nie chcę też gdzieś tam, żeby nie
Różne teorie ludzie wysuwają i wnioski oglądają, to tak powiem.
Ale dobra, to już wiem, to
puszczać farmazonów czy coś, ale generalnie rzecz biorąc, no później pojawiło się dużo dram, Wardęga też nagrał bardzo mocny film z tego czasu, co zresztą Majewski, no myślę, że do dzisiaj gdzieś tam do Sylwka ma takie mocną awersję przez ten film,
A niby podawali ręce.
ale podawali sobie ręce też, nie?
No to...
Paris Platynow na przykład zjechał kiedyś książkę chyba El Mayo?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Z tego co mi się wydaje.
Borys Platynow coś mi
Pluta tam chyba była, nie?
Tak.
ostatnio pokazywał tutaj kolega.
Tak.
To nie pamiętam szczerze tej książki.
A kim on jest w ogóle?
Paris w sensie?
Borys Platynow.
Nie, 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 Paris Platynow, Paris.
A Paris Platynow.
Paris Platyna.
Tak, Borys Platynow to <laughs> dobre, to jest kurwa też stary do zapisania. <laughs> Nie, to chodziło o Parisa Platynowa, zapewne się przysłyszałeś. Że to jest Paris, Paris.
Aha, no a kim jest ten Paris?
Streamer.
Paris jest streamerem.
Ale on jest znany z tego, że jest po prostu zajebiście śmieszny.
Streamerem, no.
Co jest rzadkie u streamerów.
Tak. I jest też błyskotliwym twórcą.